Mam już ściągniętą chłodnicę, zdjęte jest już tutaj dekiel, pokrywa zaworów. Co tam jeszcze? Wtryski już mam wymienione na nowe, ustawione <clears throat> na 135 barów, tak jak ma być, bo obalały. I zaraz wam pokażę, co tutaj widzimy. Cześć, witam Was wszystkich dzisiaj. Taki krótki będzie filmik C-330 na tapecie. Mam już ściągniętą chłodnicę, zdjęte jest już tutaj dekiel, pokrywa zaworów. Co tam jeszcze? Wtryski już mam wymienione na nowe, ustawione <clears throat> na 135 barów, tak jak ma być, bo obalały. I zaraz wam pokażę, co tutaj widzimy. No, jest już tutaj wydobyte co nieco. I co nam się tutaj robi? Wtryski już mam wymienione, nowe końcówki są. Co my tu mamy? No dobra, kolega podjechał motorem, musiałem przerwać na chwilę. No i co my tu mamy? Wtryski, tak jak mówiłem, już mam końcówki nowe założone, ustawione. Początek wtrysku sobie jeszcze zobaczymy, jaki tutaj mamy. No i co tu mamy? Zawory, w ogóle jaki tu jest mazut na tym. To jest tak jak widać, nie? To jest wszystko uklejone, o. To jest wszystko, o. Tu jest galaretka. Tu jest wszędzie galaretka. Proszę bardzo. To jest galaretka. Muszę zabrać to stąd. Masakra. Nie wiem, na czym to jeździ. Widać jakby opary wody. Jakaś tu kaszka się lekka u góry robiła. No ale tu wszędzie to jest po prostu tu normalnie mazut. O. Można szpachelką zbierać, nie? Aj, dobra. No, także luzy zaworowe 0,6 na zaworach. Także regulujemy. Ok. No, termostat też będzie zmieniać, pompę. Chłodnica będzie też nowa.
No i olej, nie? Spuścimy, odpalę go, rozgrzeję go i olej spuścimy jeszcze, nie? No bo olej też taki już widać zmęczony. Tak jakby niewymieniane w ogóle w tym ciągniku też. Ach, takie zaniedbane niektóre egzemplarze są. Fajne traktorki, a tak troszkę nie dbają ludzie o to. O, termostat mamy wyjęty razem z obudową. Tu czyścimy, termostat jest otwarty, także mieszało, mieszało. Być może też on jest przyczyną przegrzewania się. Zobaczymy, ale też chłodnica jest zabita strasznie. Będziemy montować teraz ten nowy tutaj i zakładać. Ciągnik już jest po takim przeglądzie, po wymianie pewnych części. Jak pamiętacie, na początku był problem z przegrzewaniem się tego ciągnika, więc tutaj tak i dwie przyczyny były, bo był termostat cały czas otwarty, a druga przyczyna to była taka, że chłodnica już zakamieniona po prostu. Brak drożności było w chłodnicy. No i co? Wymieniliśmy chłodnicę. Chłodnica oryginał Ursus założona. Są to najlepsze chłodnice dostępne na rynku na chwilę obecną. Druga rzecz, pompa wody. Pompa wody też Ursus. Bardzo dobre. One to na przemian z Waryńskim są podobnie jakościowo. Bo pytaliście mnie tam w komentarzach i na maila piszecie, jakie tam zakładałem, nie? No to od razu mówię, żebyście wiedzieli. Także termostat to był Polmo, też Ursus, nie? Założony. Wymieniliśmy to wszystko, węże nowe, wiadomo, regulacje, czyli początek wtrysku, bo był ciut był za późny, więc początek wtrysku ustawiliśmy. Co jeszcze tu zrobiłem? Regulacja zaworów, bo regulacja zaworów musiałem zrobić, bo <laughs> zawory były 0,6 luzy zaworowe, nie? Więc <laughs> no niestety, no trzeba było przeregulować na produkcyjny, taki jak jest do silnika S312C 0,3. Co tam jeszcze? No te uszczelki tu powymieniałem, no i zostało wymienić, a no i co? Najważniejsza rzecz to są światła. Ogarnąłem całą instalację elektryczną, bo tu nic nie działało i stopu nie było, nic nie było. Także światła są wymienione na nowe, klosze, całe lampy nowe. Odblaski podokładałem, bo nie było, a ciągnik musi tam przegląd i tak dalej mieć. To Muszą być odblaski. Z tyłu też, no światła z tyłu, halogen u góry podłączyłem, bo był, ale był niepodłączony, więc zrobiłem tu, żeby to działało. Jak już wisi, to niech będzie sprawne. No i tyle, nie? Grzanie świec, to wszystko takie rzeczy tutaj porobione jest, nie? Żeby to działało. Więc elektryka jest ogarnięta, nie? No i co? No będziemy palić ją, bo został mi jeszcze wymiana oleju, także z wymiany oleju będziemy robić tutaj też taki, pokażę Wam, jak wymienić olej, co trzeba, nie? Filtry paliwa też są wymienione, filtr powietrza nowy, wkład jest wsadzony, wymieniony olej, wyskrobane, wyczyszczone, miska świeża, można z niej zupę jeść. Czyściutka. Było zaklejone zafajdane. Także to było wszystko zajechane, odstojnik, tu wszystko, filtry paliwa, to było wszystko zarżnięte. No, ale już ogarnięte jest linka nowa od obrotomierza, obrotomierz nowy, wielowskaźnik założyłem, ten biały, co jest do C328, podłączyłem rurkę do ciśnienia oleju z manometrem, który jest tam. Nie, ten wielowskaźnik jest dużo lepszy, bo fajnie, czytelnie pokazuje temperaturę wody, powietrze i ciśnienie oleju, nie? Także to jest fajne. Ja lubię te wielowskaźniki i nawet montuję je niejednokrotnie do C360 ludziom, bo fajnie, nie trzeba dodatkowego zegara, a już ma ciśnienie oleju, to i tamto, nie? Więc one są fajne. No i co tutaj jeszcze? Co tutaj jeszcze? Także bierzemy się zaraz za wymianę oleju w ciągniku, także zapalimy ją. Zobaczycie, jak ona pali w ogóle. Jest zimno dzisiaj, jakieś może 5 stopni. Stoi 2 dni nieodpalana, bo ją odpalałem przedwczoraj. I zagrzejemy ją i będziemy, jak zagrzejemy, to wjedziemy na warsztat i zmienimy olej, tak? Zalejemy mu olej, filtr oleju nowy i pokażę, jak to wygląda. No a teraz bierzemy się za odpalanie. Ciągnik zimny. O, tu kolektory, wszystko tu jest zimne, nie? No, także zastanawiałem się, po co tu są te druty. Chciałem je oderwać, słuchajcie. A one są po to, <laughs> żeby sobie złapać i żeby się drzwi nie zamykały. To jest patent. Dobra. Dajemy na luz. Gaz. No i bez grzania świec, nie?
No i tak nam pali. No, tak nam pali sprzęt. Stop świeci, bo tam jest na hamulcu. Nie wiem, jak tu pokazać na tym wielowskaźniku. O. 3,5 bara jest. Ale on tak utrzymuje, bo miałem odpalonego wczoraj, przedwczoraj, to tak utrzymuje te 3,5 bara cały czas. Czy ciepły, czy zimny. To nie jest źle jeszcze. No, tak to wygląda. Fajnie słychać teraz, jak szumi filtr powietrza.
No, po tych regulacjach dużo lepiej. Dużo lepiej pracuje. Fajnie ten silnik teraz gra, bo tak to klepał, walił żaż. No.